Czy prowadząc przedsiębiorstwo musimy pisać listy gratulacyjne? Oczywiście, że nie. Ale czy nie jest nam miło, gdy sami takie otrzymujemy? Korespondencja taka nie musi dotyczyć jedynie prywatnych spraw. O tym, jak napisać list gratulacyjny, Letter of Congratulation, dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Listy dotyczące gratulacji zazwyczaj dotyczą awansu. I przykład takiego listu też macie tutaj. Zapauzujcie nagranie i przeczytajcie. Ok. I am delighted to learn of your promotion to Deputy Director of Administration. Southforth Electronics is a great company to work for, and I'm glad to see that they recognize your excellent job you did last year as purchasing director. Congratulations, you deserve it. My personal regards, Gabrysia Hajska. I słówko, które pojawia się tutaj, zdecydowanie jest przydatne, kiedy piszemy taki list, to I am delighted, czyli z przyjemnością albo z radością. I am delighted to learn of your promotion to Deputy Director of Administration. Czyli z przyjemnością dowiedziałam się o Twoim awansie na zastępcę dyrektora administracji. Drugi zwrot, drugie zdanko, które też tu się pojawia i też jest przydatne, to Deputy Director of Administration, czyli zastępca dyrektora do spraw administracyjnych. Deputy Director of Administration. Trzeci zwrot to Congratulations on a new job, czyli gratulacje otrzymania nowej pracy. Congratulations on a new job. Tak więc to są nasze trzy zwroty, które dzisiaj poznamy. Jeszcze raz przypomnijmy je sobie. Pierwsze to było Congratulations on a new job, czyli gratulacje nowej pracy. Deputy Director of Administration, zastępca dyrektora do spraw finansowych. No i I am delighted, czyli z przyjemnością, z radością. Teraz zadanie dla Was, czyli połączcie zwrot z jego znaczeniem po polsku. Pierwszy zwrot to I am delighted. Z przyjemnością. Drugi, Deputy Director of Administration.
Zastępca dyrektora do spraw administracyjnych. Trzeci. Gratulacje otrzymania nowej pracy, czyli congratulations on new job. Troszeczkę trudniejsze zadanie, bo teraz w lukę musicie wstawić brakujące słowo. Pierwsze zdanie to: I am to announce that we have completed the audit with no significant findings, which is a testament to our diligence and accuracy in accounting. Drugie zdanie to: The has requested a detailed financial report to be prepared for the upcoming board meeting. Trzecie zdanie: As the Deputy Director of Administration, your expertise in financial management will be a great asset to the team. Ok, teraz sprawdźmy, jak powinny one poprawnie brzmieć uzupełnione. Pierwsze zdanie. I am delighted to announce that we have completed the audit with no significant findings, which is a testament to our diligence and accuracy in accounting. To oznacza, że z przyjemnością informuję, że zakończyliśmy audyt bez żadnych istotnych uwag, co świadczy o naszej staranności i dokładności w księgowości. Drugie zdanie uzupełnione brzmi tak. The Deputy Director of Administration has requested a detailed financial report to be prepared for the upcoming board meeting. Czyli zastępca dyrektora do spraw administracyjnych poprosił o przygotowanie szczegółowego raportu finansowego na nadchodzące spotkanie zarządu. Trzecie zdanie to Congratulations on your new job as the Deputy Director of Administration. Your expertise in financial management will be a great asset to the team. Czyli gratulacje otrzymania nowej pracy jako zastępca dyrektora do spraw administracyjnych. Twoja wiedza w zakresie zarządzania finansami będzie dużym atutem dla zespołu.
Na dzisiaj to już wszystko. Ja jak zwykle bardzo Wam dziękuję. Jeżeli chcecie sprawdzić to, ile udało Wam się zapamiętać po dzisiejszym odcinku, to zachęcam Was do odwiedzenia portalu infor.pl, gdzie w sekcji quizy znajdziecie zadania z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia za tydzień. Iga Twarowska.